Dzień dobry, Katarzyna Stypuła, witajcie. Jesteśmy w szkółce. Dzisiaj, patrząc na kilka dni wstecz, mamy kolejną piękną pogodę. Dzień naprawdę rewelacyjny na wszystkie prace w ogrodzie, ale słuchajcie, nie spieszmy się. My oczywiście uruchamiamy już powoli wysyłki, bo dostajemy informacje od wielu z Was, że czekacie i na przykład gonią Was terminy, czasem jest to jakiś pilny wyjazd, nawet za granicę ktoś planuje długi pobyt poza miejscem zamieszkania i chciałby już otrzymać swoje sadzonki. Oczywiście będziemy już powoli nadawać te sadzonki i wysyłać, bo ruszyliśmy z zamówieniami, ale taka bardzo ciepła pogoda wcale nie sprzyja sadzeniu nowych roślin w tym sezonie, zwłaszcza jeśli są to rośliny z gołym korzeniem. Róże mają nam się teraz idealnie przyjąć, mają zostać posadzone przed zimą i absolutnie nie chcemy ich zbyt wcześnie wybudzać. W tym momencie wszystkie są zmagazynowane w chłodni, w bardzo dobrych warunkach, idealnych dla nich, a zbyt wczesne sadzenie i potem zbyt szybkie przyjęcie, wybudzenie się jeszcze pędów wcale nie jest zbyt dobre, bo nie wiadomo, jaka może być tegoroczna zima i czy takie sadzonki po prostu zbyt wczesne, mocne wybicie nie zostanie uszkodzone przez późniejszy mróz. Więc na spokojnie my wysyłamy. Codziennie realizowane są od nas wysyłki już powolutku. Mamy ponad 70 zapytań dziennie, czasami już o ten szybki termin wysyłki, także na spokojnie mamy sposoby naprawdę dobre przechowywania tutaj u nas w chłodni, którą widzicie za mną. Jeśli Wy dostaniecie sadzonkę i zdarzy się na przykład deszczowy dzień, to jak najbardziej w filmiku przekazuję Wam informację, w jaki sposób możecie przez kilka dni przechować takie sadzonki, czy nawet je zadołować, jeśli naprawdę aktualnie nie możecie się nimi zająć. Najważniejsze to posadzić tej jesieni otrzymane krzewy, a nie martwić się tym, że nie jest to zbyt wczesne. Wszystkie rośliny z gołym korzeniem sadzimy do późnej, bardzo późnej jesieni, tak jak późną jesienią, praktycznie już w grudniu, więc to już jest taki przedsionek zimy, okrywamy dopiero swoje róże na zimę i czynimy większe sprzątanie w naszych sadzonkach, które już są zadomowione w ogrodach, więc nie ma obawy. Jak widzicie, jeszcze trwa ten sezon kwitnienia. Za mną róża tutaj w donicy, która na słońcu, na tym słonecznym stanowisku pod dachem jeszcze wciąż wypuszcza nowe pąki, wciąż kwitnie.
I na spokojnie będziemy wysyłać do Was wszystkich sadzonki, na pewno trafią. Także wciąż jeszcze można zamawiać, będziemy realizować wysyłki do późnej jesieni, tak jak co roku. No, zapowiadane mocne przymrozki, mrozy przeszkadzają nam tylko w takiej pracy. Poza tym nie ma żadnych przeciwwskazań. Sadzonki cały czas będziemy wysyłać na bieżąco. No, mam nadzieję, aż do końca listopada. Jesteśmy na szkółce, więc od razu rzucimy sobie okiem, jak obecnie mają się róże na rabatach. Jest już koniec października, więc powoli będziemy myśleć też o przygotowaniu naszych róż do zimy. Róże wchodzą powoli w stan spoczynku. Oczywiście kwitną jeszcze kwiaty, zależy które odmiany. Co do liści, spójrzcie, jesteśmy teraz obok odmiany starej, historycznej odmiany Jacques Cartier. Bardzo wcześnie dostała plam, ale dopiero teraz gdzieniegdzie, zaraz odgarnę, spójrzcie, może gdzieś tam wewnątrz zaczyna się przebarwiać na żółto, zaczyna tracić liście. Ogólnie mimo braku oprysków poradziła sobie doskonale. Tuż obok mamy Kanadyjkę Prairie Joy. Widzę, że już jakiś robak niestety nam uszkodził te zawiązki pąków kwiatowych, więc nie wiem, czy jeszcze uda się, żeby nam ponownie zakwitła. Ale co do zdrowotności też nie można narzekać. Pełne ulistnienie. Gdzieniegdzie oczywiście wewnątrz też już zaczynają nam się liście przebarwiać. No niestety to już jest koniec października. Spójrzcie tutaj. Jakiś pojedynczy kwiat mimo tego szkodnika, bo widzę, że nam tutaj bardzo nabroił. Wszystkie tutaj uszkodził niestety zawiązki. Także dobrał nam się konkretnie. Sam krzew prezentuje się jeszcze super, bo jeszcze ciemnozielony, tylko gdzieś bardzo, bardzo nisko. O, tutaj wejdziemy sobie pod krzak i tutaj tylko widzę, zaczyna powoli nam tutaj jesień robić swoje. A obok zaraz sobie spojrzymy. I tutaj niemiła niespodzianka.
Odmiana licencyjna. Nie mamy jej w szkółce, co prawda, mamy ją tylko na rabacie. Nowoczesna hot chocolate i spójrzcie. Niestety łysa, także nie wszystko co nowoczesne, nowe i bardzo drogie jest super. Każda odmiana ma swoją wadę i zaletę. Tutaj co prawda mamy więcej jeszcze kwiatów na krzewie, ale za to liści bardzo, bardzo mało. Więc jednak stare odmiany historyczne też nie są ble. Też mogą prezentować się okazale i fajnie na rabatach. A ze zdrowotnością, z kwitnieniem to już jest indywidualna sprawa każdej z odmian, bo tak jak widać tutaj nowa odmiana Floribunda, licencyjna, a wcale nie jesteśmy z niej zadowoleni i chyba raczej nie pojawi się w ofercie naszej szkółki, mimo ciekawego koloru, mimo tego, że to kwitnienie jest dość długie, to widzę, że ją niestety czarną plamistość dotyka. Jak wiecie, my tutaj nie stosujemy oprysków, bo chcemy sami przetestować tą zdrowotność. To nie chodzi o to, że jak pryskamy szkółki, to mamy też pryskać mocno nasze rabaty, bo właśnie o to chodzi w zakładaniu rabat tutaj w naszej szkółce, żeby przetestować. Spójrzcie, jak wyglądają odmiany zdrowe, czasem stare, czasem historyczne, czasem dzikie, naturalne, tak jak różne rugozy, ale żeby właśnie ich zaletą było utrzymywanie zielonych, zdrowych liści jak najdłużej. No i oczywiście to kwitnienie też, żeby było jak najdłuższe. Miniatura Święta Tereska nadal kwitnie. Jak widzicie, ma nawet jeszcze kolejne zawiązki pąków kwiatowych, podczas gdy trawy już nam się mocno przebarwiają, bo to już jest koniec października. No i możemy sobie spojrzeć tutaj u samej podstawy kwiatu, gdzie mamy te najstarsze, najstarsze liście. Tutaj już zaczyna nam wkraczać czarnoplamistość, ale niestety to już jest wiele miesięcy, kiedy ten krzew tutaj rośnie. Na młodych tego jeszcze absolutnie nie widać. I w tym momencie też już nie pryskamy, nie wykonujemy żadnych mocnych zabiegów. Po prostu kiedy te wszystkie liście nam opadną, będziemy je usuwać.
żeby tutaj nam nie zostały żadne siedliska grzybów na rabatach. A jakikolwiek oprysk profilaktyczny, jeśli stosujecie w ogrodzie, to oczywiście polecam wczesną wiosną. Może to być nawet pierwszy oprysk wtedy, kiedy pryskamy nasze drzewa owocowe, czyli miedzianem. Jeśli mamy takowy w opryskiwaczu i stosujemy go w naszych ogrodach, to wtedy można też takie róże potraktować, czyli to już będzie wiosna. Tutaj zerkniemy na odmianę rabatową, którą mamy w donicy. Spójrzcie, no prezentuje się lepiej, ale to też z tego powodu, że jest lekko pod zadaszeniem, tak jak większość naszych tarasów, nasze patia, no mają zadaszenia i oczywiście tutaj nie mamy tej opadziny w postaci mgły, tej wilgoci aż tak dosięgającej wszystkie rośliny, jak to jest na zwykłych rabatach ziemnych, więc tutaj ta czarnoplamistość jeszcze nie ma takiego miejsca. No i oczywiście, ponieważ tutaj mamy wystawę słoneczną od rana do godzin popołudniowych, dodatkowo mamy tutaj cieplej, bo jest pod dachem, to spójrzcie i odmiany są jeszcze bardziej ulistnione, bardziej zielone i krzewy wciąż kwitną, zawiązują kolejne pąki. Na skalniaku nadal dzielnie kwitnie, walczy gigles. Ostatnio mieliśmy mnóstwo prac związanych z kopaniem szkółki, więc trochę zaniedbany, gdzieniegdzie widzę pojedyncze chwasty, ale dzielnie sobie daje radę, wciąż nowe zawiązki pąków. Także jak tylko pozwoli nam tutaj pogoda, nie będzie zbyt dużych, silnych mrozów, będzie jeszcze słońce, to kolejne fale kwiatów jeszcze przed nami. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tej odmiany, sprawdziła nam się tutaj na skalniaku doskonale. I zaraz zobaczcie, jaka kolejna praca przed nami. Niestety wczoraj mieliśmy mnóstwo pracy polowej, czyli po wykopaniu szkółek, spójrzcie, co się zadziało. Czyszczenie pola z kamieni. Spójrzcie, z czym musimy się zmagać. Tak to jest niestety. Kamienie trafiają się na polu i uszkadzają bardzo maszyny, bo spójrzcie, takie ogromy. No niestety kultywator, pług, czy to glebogryzarka, no cokolwiek, to niestety z czymś takim musimy się zmagać. Także w związku z tym tutaj praca, bo widzę, kamienie zostały sypane jak sypane, a będziemy mogli dokończyć Nasadzenia na naszym skolniaku. Oczywiście trochę tutaj pracy musimy znowu tutaj dołożyć, żeby to uporządkować. No i pokusimy się o tutaj testowanie kolejnych odmian. W tym roku będzie to odmiana Orange Fairy posadzona jesienią, a w kolejnym roku będziemy już ją nagrywać dla Was. Jak będzie się prezentować, powiem tak, po prostu mocny pomarańcz ognisty, strażacki. I zobaczymy, czy przypadnie Wam do gustu, tak jak to było z odmianą Giggles, z której jesteśmy bardzo zadowoleni. Na naszej Karpatii pozostały już pojedyncze owoce. W tym roku została zerwana. Pierwszy raz z takim przeznaczeniem. Zostało z niej nastawione wino. Pozdrawiamy naszego specjalistę rodzinnego od produkcji tych napitków. Jak na razie mamy informację, że rzeczywiście i kolor, i smak, i aromat dość mocny. Jeśli się uda, to spróbujemy przetestować i pokazać wszystkim, że również warto tak przechować właśnie taką odmianę owocową, jaką jest Karpatia. Tutaj już widzicie, że dostała ona czarnoplamistości, ale generalnie też z tego powodu, że no jak wiecie, ponieważ zbieramy z niej owoce, to nie pryskamy jej w ogóle. A teraz, chociaż zaczyna gubić już liście, to dalej jest ozdobna dzięki tym swoim wielkim owocom. Tutaj już pojedyncze tylko sztuki. Większość została zebrana.